Witam Cię serdecznie, Bożenna Jerwan. Dzisiejszy film zatytułowałam Idź tam, gdzie są ludzie. Moje filmy zawsze nagrywam pod kątem budowania marketingu sieciowego, biznesu marketingu sieciowego, dlatego że uważam, że jest to jedna z lepszych, może nie takich łatwych, ale z lepszych dróg budowania własnego bogactwa i własnej niezależności finansowej. I, i dlatego idź tam, gdzie są ludzie. I zapraszam serdecznie przy okazji na mój kanał. Jeśli podobają Ci się moje treści, to zasubskrybuj je proszę, tak żeby być na bieżąco z moimi filmami. Zapewne słyszałeś, czy słyszałaś takie określenie small talk. Jakby to można zdefiniować? Small talk jest lekką, przyjemną i bezpieczną wymianą werbalną, która pozwala ludziom poznać się nawzajem przed nawiązaniem głębszej relacji. Bo każda sytuacja związana z poznaniem nowych ludzi obejmuje przedstawienie się, wymianę informacji osobistych, czy też zainteresowań, a także poszukiwanie takich tematów, które by były przedmiotem wspólnego zainteresowania. W przypadku osób, które już znasz, to small talk obejmuje dzielenie się uczuciami, opiniami, nawet plotkowanie, żartami czy też obserwacjami. I small talk ma, nie ma w sobie jakiejś szczególnej intencji, bo to, co się mówi, jest mniej ważne niż fakt, że po prostu mówisz cokolwiek do konkretnej osoby. Small talk odgrywa bardzo ważną rolę społeczno-emocjonalną w naszym życiu. Jest uniwersalny, wszechobecny i ma zasadnicze znaczenie dla budowania więzi w społeczności. Jeśli wątpisz, czy, czy lubisz small talk, to odpowiedz sobie na kilka pytań. Czy zatrzymujesz się i rozmawiasz, gdy mijasz sąsiada na ulicy? Czy zagadujesz do pracowników stacji benzynowej? Czy omawiasz najnowsze plotki, będąc u fryzjera? Czy gadasz czasami ze starymi przyjaciółmi? Czy plotkujesz przy kawie ze swoimi współpracownikami? Czy zagadujesz do kogoś, kto czeka na stacji kolejowej czy na lotnisku? Czy spotykasz się po prostu z kumplami na piwo? I pewnie nigdy nie myślałeś o tych wymianach zdań jako o small talku, a to właśnie serce i dusza społecznego przepływu komunikacji. To jest to, czego oczekujesz od rozmowy towarzyskiej. Przekształcenie nieznajomych w przyjaciół. Zaczyna się od uśmiechu, przywitania i wyciągniętej ręki. Mówi się, że jesteś średnią pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Twój akcent, słownictwo i zachowania społeczne będą odzwierciedlać tę grupę. Być może warto pomyśleć o dodaniu nowych znajomych ludzi, którzy zachowują się tak, jak ty byś chciał. Rozważ poszukiwanie nowych kontaktów i rozszerzanie swojego kręgu znajomości przez odwiedzanie klubów towarzyskich, organizacji społecznych, czy też różnych grup dyskusyjnych, a także innych grup związanych z jakimiś aktywnościami, które Cię interesują. Warto też zastanowić się nad sobą, czy jesteś pomocny, wspierający i szczerze zainteresowany innymi ludźmi. Musisz być ciekawy i interesujący, uważny, postrzegaj siebie jako osobę, jako osobę, którą chciałbyś być. A więc zatem idź tam, gdzie są ludzie. Poświęć trochę czasu i energii na poszukiwania nowych kontaktów społecznych i miejsc, w których możesz rozmawiać, zadawać pytania, odpowiadać na pytania, żartować, współczuć, plotkować, opowiadać historie, gdzie możesz po prostu pogadać, doświadczyć przyjemnej rozmowy towarzyskiej. Poszukaj osób, które najprawdopodobniej będą miały podobne zainteresowania. Jeśli wiesz, że podzielają Twoje pasje, masz temat do rozmowy od samego początku znajomości. Pozwala to też na łatwy wybór wspólnego tematu do pogawędki. A więc od czego zaczynamy? Zacznij od dobrego wyglądu. Czujesz się świetnie, kiedy wyglądasz świetnie. Inni ludzie wyczuwają Twój szacunek do tego wydarzenia i do samego siebie. I uwierz, że przypisuje Ci się więcej pozytywnych cech, niż, niż możesz sobie wyobrazić. I tu nie chodzi o ubieranie się, żeby zaimponować innym, wydawanie masy pieniędzy na nowe ciuchy, po to, żeby udawać kogoś innego, kim się nie jest. Ale im lepiej wyglądasz, tym więcej kredytu zaufania ludzie ci dają. Warto skorzystać z tego spostrzeżenia. Jeśli ludzie uważają cię za osobę atrakcyjną, to jesteś na wygranej pozycji. Jak być bardziej interesującym? Aby być błyskotliwym w konwersacjach, potrzebujesz co najmniej jednego. Informacji na temat, o, na tematy, o których ludzie chcą rozmawiać. Opinii na tematy, które możesz zaproponować. Unikalnych doświadczeń, którymi możesz się podzielić. Doświadczeń i pasji, o których możesz rozmawiać. Ludzie z przemyślanymi opiniami są najlepszymi rozmówcami. Jest pewna kwestia. Jak się nie zgadzać, nie będąc niemiłym? Prowokowanie kłótni jakiegokolwiek rodzaju będzie postrzegane jako nieuprzejme. Nie oznacza to, że musisz być nieszczery co do swoich uczuć. Ludzie chcą dyskutować na gorące tematy, ale sztuczka polega na tym, żeby mówić o nich kulturalnie i z pełnym szacunkiem. Jeśli tego nie jesteś w stanie zrobić, unikaj tematów, które mogą wyprowadzić cię z równowagi. W naszym kraju to są, to są dwa tematy takie drażliwe: polityka i religia.
Możesz nauczyć się wyrażać swoje opinie w cywilizowany sposób, bez podnoszenia głosu, sarkazmu, obrażania rozmówcy, bez złośliwości. Myślę, że lubimy ludzi, którzy robią, robią interesujące rzeczy, byli w różnych miejscach i mają ciekawe przemyślenia. Trudno jednak być błyskotliwym rozmówcą, gdy siedzi się w domu. Nie ma się żadnego indywidualnego hobby i nie chodzi się w miejsca, którymi inni ludzie mogliby być też zainteresowani. Nie chodzi o to, że nie chcesz być włączony do grupy, nie chcesz być zaangażowany i nie chcesz nawiązywać przyjaźni. To strach powstrzymuje cię przed byciem przyjazną, otwartą i towarzyską osobą, którą chciałbyś być. W rezultacie wydajesz się zahamowany, nieśmiały, nieprzyjazny, zdystansowany, a nawet, nieza-, a nawet niezainteresowany i nie jesteś wtedy atrakcyjny dla innych ludzi. Jeśli boisz się być przedstawiania innym ludziom, bycia przedstawianym innym ludziom, bycia w centrum uwagi, bycia obserwowanym lub ocenianym podczas robienia czegoś, jeżeli boisz się konieczności powiedzenia czegoś w formalnej sytuacji publicznej, czy spotykania się nawet ze spojrzeniami innych ludzi, czy czujesz się niepewnie i nie na miejscu w, w, w sytuacjach towarzyskich, to proponuję pierwszy krok. Bardzo wierzę w małe kroki. Nagrałam też film na temat y, wprowadzania nowych nawyków, pod, y, stosując małe kroki metodą Kaizen. Polecam ten film, film również. Po pierwsze, bądź ciekawy. Jeśli jest wydarzenie, w którym warto wziąć udział, warto wtedy zapoznać się z, z przebiegiem wydarzenia, bo to da Ci wiele tematów do dyskusji z innymi. Bo każdy, kogo spotykasz, wie coś, czego Ty nie wiesz. Czas poświęcony przeszukiwaniu internetu zapewni ci, ci, że nie będziesz czuł się głupio. Możesz również wypytać osobę, która Cię zaprosiła na takie wydarzenie, czego tam możesz się spodziewać. Jeśli wybierasz się na konwencję, networking czy wykład, postaraj się wyjść stamtąd z kilkoma podstawowymi informacjami, które zdobyłeś i kilkoma pytaniami, które możesz zadać komuś, kto Cię tam zaprosił, żeby dowiedzieć się więcej. Serdecznie zapraszam na mój kanał. Jeśli podobają Ci się moje treści, to zasubskrybuj mój kanał i pozdrawiam serdecznie do następnego filmu.